Dobry wieczór.
Halo?
Halo!
No słucham.
No dzwonię po garaż ogrodowy.
Słu- no słucham.
No dzwonię po garaż ogrodowy, kurwa! Rozumiesz?
Co podaje?
No dzwonię po garaż ogrodowy, człowieku. Zbyszek, ty żyjesz?
No i jeszcze raz wygodniej, bo nie rozumiem.
Dzwonię po garaż. Dzwonię po garaż ogrodowy.
No to co?
No to gówno.
Kto to w ogóle mówi?
Dzień dobry, dzwonię po garaż ogrodowy, tak.
Halo? Dzień dobry.
Jakich wymiarów jest garaż?
sześć na dwa czterdzieści.
Mhm. I cena jest tysiąc złotych?
Tak.
Mhm. Dobra, a tam samochód mogę trzymać?
No przecież stoi w tym samochód, tak.
I, i jak, jaki...
To jest na samochód.
Mhm. I zmieści się Fiat Panda?
O kurde, jak ja to Citroenem tam wjeżdżam dużym, no to jak się nie zmieści Fiat, no.
Czym pan wjeżdża?
C pięć. Wie pan, co to jest C pięć?
Citroen.
No.
Taki długi.
No taki długi, no.
No taki długi jak mój chuj.
No może.
No właśnie. Dobra, to panie Zbychu, flachę wypijemy, jak się dogadamy? Z garażem, jak kupię?
Pewnie.
No i dobra.
Pewnie.
Jutro, jutro...
Skąd pan dzwoni?
Skąd? Z Busz, Budzieszewice.
No ja, no Budziszewice, to ja mieszkam w Budziszewicach, ale pan skąd mieszka?
No ja też, no ja też. Panie.
A też?
No tak, to będzie dlatego dzwonię, bo jest blisko.
Aha.
No jasne. I ten, Zbychu.
Nie ma.
Zbychu, ile ty masz lat? Bo ty, ile Zbyszek masz lat, bo wiesz, ja taki gówniarz trochę, trzydzieści lat, to myślę, że wódki ze mną się nie napijesz, co?
Ile co? Dlaczego nie?
No dobra, no to jak dogadamy biznes, to pogadamy dalej, słuchaj. Ja do ciebie bym podjechał jutro po szesnastej po garaż, co?
No dobra, no zadzwoń wcześniej, bo ja w pracy jestem. No, do, no to ale to postaram się przyjechać, jeżeli byś podjechał.
Dobra, to podjadę jak najbardziej. To Zbyszku drogi, ja do ciebie jutro dzwonię, dobra?
Dobra?
To zbij piątkę.
No na razie, cześć.
Na razie. <laughs>